Jesteśmy w Gdańsku, to jest ostatni punkt wizyty studyjnej dla absolwentów programu Zielony Lider. Pierwszego dnia odwiedziliśmy Słupski Klaster Energetyczny, a także mieliśmy okazję spotkać się z pełnomocnikiem do spraw adaptacji do zmian klimatu miasta Gdynia. Drugiego dnia pojechaliśmy do Wejherowa, gdzie zwiedziliśmy ekofabrykę i wejherowski PSZOK.
Znajdujemy się w Ekofabryce. Jest to wyjątkowe miejsce w naszym kraju. Jest to miejsce, gdzie przedmioty dostają drugie życie. Jest to miejsce, gdzie przedmioty czekają na nowych właścicieli. To są przedmioty, które trafiają do nas od mieszkańców. Wszystkie przedmioty, które tutaj są, są wyceniane. Każdy może przyjść na tą naszą galerię, kupić te przedmioty, a cały dochód z tego trafia na cele charytatywne, na fundacje, na stowarzyszenia, które działają tutaj na naszym wejherowskim rynku i to kupujący sam wybiera, na kogo chce wpłacić. To miejsce, ta nasza ekofabryka stała się takim miejscem integracji lokalnej. Przy odpadach, przy ekologii, przy edukacji ekologicznej stworzyliśmy miejsce, gdzie lokalna społeczność może się integrować poprzez różne projekty. Sprawiamy, że mieszkańcy mają miejsce, do którego mogą przyjść, porobić coś innego, porobić coś fajnego. I to wszystko w ramach tutaj ducha zero waste. U nas to działa, tak? To nadawanie rzeczom drugiego życia u nas to działa w praktyce, nie tylko w teorii.
Następnie odwiedziliśmy dwa nowo wybudowane osiedla, gdzie oglądaliśmy rozwiązania błękitno-zielonej infrastruktury.
Dzisiaj widzieliśmy w terenie przykłady wielofunkcyjnej zielonej infrastruktury w pełnym tego słowa znaczeniu. I te elementy błękitu, czyli te zieleni opartej o błękit, który ja nazywam zielenią retencyjną po prostu. Byliśmy na osiedlu mieszkaniowym wielorodzinnym, którego początki realizacji sięgają 7-8 lat wstecz. My mogliśmy zobaczyć, jak ta zieleń się zmienia z biegiem czasu. Byliśmy również, właściwie jesteśmy nadal na tle budynku zabytkowej montowni i osiedla Doki, centrum miasta, gdzie mamy zupełnie inny charakter zabudowy, bardzo wysoka intensywność, duża zwartość, teren pod opieką konserwatora zabytków. Zapraszam do Gdańska nie tylko na rybę z frytkami, ale również po to, żeby samemu stać się takim poszukiwaczem rozwiązań retencyjnych i zielonej infrastruktury, z zakresu zielonej infrastruktury w Gdańsku, bo jest ich sporo.
W programie wspieramy liderów i liderki, którzy chcą działać na rzecz ochrony środowiska i klimatu. Dlatego jeśli czujesz, że potrzebujesz wsparcia w działaniach na rzecz klimatu i środowiska w swojej okolicy, zapraszam Cię do programu Zielony Lider.